To był najzimniejszy dzień w moim życiu. Nie tylko przez śnieg, który wirował bez końca nad Warszawą i układał się grubą warstwą na moich ramionach, ale przez coś o wiele głębszego. To był ten rodzaj zimna, który przeszywa nie ciało, ale duszę. Stałam tam, na rogu ulicy Chmielnej, oparta o mur starej kamienicy, z moim synkiem zawiniętym w cienki koc, przyciśniętym do piersi. Miał zaledwie cztery miesiące. Nie płakał. Może było mu już tak zimno, że nie miał siły płakać. Może czuł, że jego mama nie miała już nic więcej do dania. Zaczęło się od marzenia. Wyszłam z domu, mając dziewiętnaście lat i głowę pełną planów. Chciałam studiować, pracować, wynająć małe mieszkanie, być niezależna. Ale plany nie mają znaczenia, gdy życie w jednej chwili wali się jak domek z kart. On, ojciec mojego dziecka, powiedział, że to nie jego sprawa, a ja nie miałam odwrotu. Rodzice się odwrócili, znajomi zniknęli, a świat przestał się interesować. Tamtego ranka, czwartego stycznia, wyszłam z noclegowni, w której nie mogłam już zostać. Było kilka minut po ósmej. Nie miałam dokąd iść. Wszystkie drzwi się zamknęły. Wszystkie oprócz jednych, tych, o których nigdy nie myślałam, że się otworzą. Był to przeszklony biurowiec na końcu ulicy, jeden z tych, w których zwykli ludzie nie mają czego szukać. Pracownicy w garniturach przechodzili obok mnie obojętnie. Niektórzy udawali, że mnie nie widzą, inni patrzyli z litością, ale nikt się nie zatrzymał. Aż wreszcie drzwi się otworzyły i to nie przez przypadek. Z budynku wyszedł mężczyzna, może czterdziestoletni, z szalikiem przewiązanym starannie pod szyją. Miał ciemne oczy, które zatrzymały się na mnie, jakby mnie znały, jakby coś sobie przypomniał. Przez chwilę myślałam, że mnie minie jak wszyscy inni. Ale wtedy zrobił coś, czego nie mogłam pojąć. Zbliżył się i zapytał cicho: jak masz na imię? Zadrżałam. Kasia, odpowiedziałam prawie szeptem. Spojrzał na dziecko. Na mój cienki koc. Na moje spękane dłonie. I wtedy, tonem łagodniejszym niż wszystko, co usłyszałam przez ostatnie miesiące, powiedział: wróć do domu. Nie wiedziałam, co to znaczy. Nie znałam go. Ale kiedy wypowiedział te słowa, coś się we mnie złamało. Nie w złym sensie. Bardziej jak tama, która w końcu puszcza po zbyt długim czasie. Poczułam łzy, gorące, zupełnie niepasujące do mrozu, który nas otaczał. Nie pytał o nic więcej. Po prostu odsunął się, jakby czekał, aż zrobię pierwszy krok. To wtedy zaczęło się coś, czego nie umiałam przewidzieć. Ale w tamtej chwili wiedziałam jedno. Nie byłam już sama. I to wystarczyło, by ruszyć. Zrobiłam pierwszy krok, nie wiedząc, czy to zaufanie, czy desperacja. Moje stopy były zdrętwiałe, a palce u nóg już dawno straciły czucie. Każdy krok po zaśnieżonym bruku bolał, jakby igły wbijały się w skórę.
Ale szłam. Dla mojego synka. Dla siebie. Za tym mężczyzną, którego imienia jeszcze nie znałam, a który powiedział do mnie coś, czego nikt nie powiedział mi od miesięcy. Wróć do domu. Drzwi biurowca zamknęły się za nami z cichym syknięciem. Wewnątrz było ciepło, jasno, sterylnie. Podłoga lśniła, a w powietrzu unosił się zapach kawy i nowoczesnych perfum. Wszyscy byli ubrani elegancko, poruszali się z pośpiechem, skupieni na swoich celach, jakby życie toczyło się tu w zupełnie innej prędkości niż na zewnątrz. Czułam się jak ktoś, kto pomylił drzwi, ale on... on się nie zatrzymał. Skinął głową recepcjonistce, dziewczynie w białej koszuli i z idealnym koczkiem, która spojrzała na mnie z zaskoczeniem, ale nic nie powiedziała. Weszliśmy do windy. Nacisnął ostatni przycisk. Przez chwilę było cicho. Słyszałam tylko szum mechanizmu windy i oddech mojego dziecka, cichy, urywany, ale spokojny. Trzymałam go blisko serca, jakbym chciała ochronić go przed każdym ruchem świata. Wreszcie odważyłam się zapytać, dlaczego pan to robi? Spojrzał na mnie. Uśmiechnął się lekko, choć w jego oczach było coś smutnego. Bo kiedyś ktoś zrobił to dla mnie, a ja nie zapomniałem, jak to jest, kiedy wszystko wydaje się skończone. Drzwi windy się otworzyły. Znaleźliśmy się na najwyższym piętrze. Przestronne biuro z panoramicznymi oknami rozciągało się przed nami. Warszawa pod nami wyglądała jak z innej planety. Biała, cicha, odległa. Wskazał miękką sofę przy oknie. Usiądź. Zaraz przyniosę coś ciepłego do picia. I koc. Byłam zbyt zaskoczona, by zaprzeczyć. Usiadłam ostrożnie. Synek drgnął, ale nie obudził się. Owinęłam go lepiej i po raz pierwszy od tygodni poczułam ulgę. Kruchą, niepewną, ale prawdziwą. Wrócił po chwili z herbatą, mlekiem w butelce dla dziecka i grubym wełnianym kocem. Podał mi wszystko, siadając naprzeciwko. Mam na imię Adam, powiedział spokojnie. I zanim zapytasz, nie, to nie jest jakaś akcja charytatywna. Nie jestem świętym. Po prostu nie mogłem przejść obok ciebie obojętnie. Patrzyłam na niego. Miał elegancki zegarek, wyprasowaną koszulę, nienaganny wygląd człowieka sukcesu. Ale mówił z taką szczerością, że nie mogłam znaleźć w nim fałszu. Kasia, a to Michaś. Uśmiechnął się do dziecka, które poruszyło się lekko pod kocem. Masz gdzie spać dzisiaj? Pokręciłam głową. Nie miałam. Ani jutro, ani pojutrze. Nie miałam nic. Zostań tu. Mamy pokój socjalny, przenocujesz. Rano zastanowimy się, co dalej. Chciałam zaprotestować, powiedzieć, że nie mogę, że to nie wypada, że nie chcę być ciężarem. Ale moje usta zadrżały i znów poczułam łzy. Tym razem nie powstrzymałam ich. Adam nie powiedział nic. Po prostu wstał i wyciągnął rękę.
I wtedy, idąc za nim przez korytarz nowoczesnego biura, w którym nic nie pasowało do mojego świata, pomyślałam: może ten dzień, który zaczął się jak koszmar, nie będzie końcem. Może będzie początkiem. W pokoju socjalnym było ciepło, aż za ciepło po dniach spędzonych w zimnie. Ściany były jasne, łóżko czyste, pachnące detergentem, a w kącie stało małe łóżeczko turystyczne. Ktoś musiał je szybko zorganizować. Adam nie żartował. Chciał, żebym poczuła się bezpiecznie. Nie jak bezdomna dziewczyna z dzieckiem, jak człowiek. Kiedy położyłam Michaśka do łóżeczka i usiadłam na brzegu łóżka, przez chwilę nie mogłam się ruszyć. Czułam się jak widz we własnym życiu. Jakbym patrzyła z boku na coś, co działo się komuś innemu. Ale to działo się mnie. Naprawdę. Po raz pierwszy od miesięcy byłam w miejscu, gdzie nikt nie kazał mi wyjść, gdzie mogłam zamknąć oczy bez strachu, że ktoś mnie obudzi kopnięciem albo krzykiem. Nie zasnęłam od razu. Leżałam, wpatrując się w sufit, słuchając oddechu dziecka. Gdzieś za ścianą ktoś rozmawiał cicho przez telefon, jakby biuro nadal żyło nocą. W tej ciszy zaczęłam sobie przypominać. Byłam dobrym dzieckiem. Cicha, pilna, raczej niezauważalna. Moi rodzice, robotnicy z Pragi Północ, nigdy nie wymagali cudów, ale chcieli, żebym była normalna, bez marzeń, bez wybryków. Gdy powiedziałam, że chcę iść na studia, ojciec popatrzył tylko na mnie i powiedział: a po co ci to? I tak wrócisz z płaczem. Nie wróciłam z płaczem. Wróciłam w ciąży. I wtedy wszystko się skończyło. Mama nie odezwała się do mnie od tamtej nocy, gdy wyprowadziłam się z jednej torbą. Ojciec przeklął mnie na klatce schodowej, a sąsiadka zamknęła drzwi, gdy prosiłam o chwilę rozmowy. Od tamtego momentu było tylko gorzej. Tymczasowe schronienia, kolejki do darmowej zupy, lęk, czy jutro znajdę miejsce do spania. I ten chłopak, który obiecywał, że mnie kocha. Zniknął, gdy tylko powiedziałam, że jestem w ciąży. Wiedziałam, że powinnam być zła, na rodziców, na niego, na siebie, ale byłam tylko zmęczona, zbyt zmęczona na złość. Obudził mnie delikatny dźwięk pukania do drzwi. Spojrzałam na zegarek wiszący na ścianie. Była ósma rano, piątego stycznia. Nie spałam tak długo od... nie pamiętam. Michaś też spał spokojnie, wtulony w polarowy koc. Drzwi się otworzyły. Adam stał w progu z kubkiem kawy i uśmiechem, który nie był nachalny, ale ciepły. Podał mi napój i usiadł na krześle przy biurku. Przepraszam, że wcześnie.
Ale pomyślałem, że może chcesz się umyć, odpocząć, coś zjeść. Potem porozmawiamy. Skinęłam głową. Czułam się dziwnie, jakby ten gest troski był czymś zakazanym. Ale nie pytałam. Po prostu poszłam za nim. W łazience czekały na mnie nowe ręczniki, mydło, szampon i, co mnie najbardziej poruszyło, nowa piżama, jeszcze z metką. Ktoś się postarał. Ktoś, komu nie musiałam za to płacić ani się tłumaczyć. Po prysznicu zjadłam pierwszy normalny posiłek od tygodni. Jajecznica, chleb, herbata z miodem. Zwyczajne rzeczy, które nagle smakowały jak uczta. Adam czekał przy stole. Tym razem z laptopem, jakby znów był szefem w swoim biurze. Muszę zadać ci kilka pytań, powiedział spokojnie. Nie z ciekawości. Po prostu chcę wiedzieć, jak ci pomóc. Opowiedziałam mu wszystko. O rodzicach, o Michale, o tym chłopaku, o schroniskach, o długich nocach na dworcach i jeszcze dłuższych dniach w zimnych korytarzach urzędów. Nie przerwał mi ani razu, tylko słuchał. Kiedy skończyłam, miał łzy w oczach. Wiesz, moja matka była taka jak ty, powiedział cicho. Też została sama. Pracowała w trzech miejscach, żebym mógł się uczyć. Zmarła, kiedy miałem dwadzieścia dwa lata. Zawsze mówiła, że jeśli kiedyś będę mógł, mam pomóc komuś, kto wygląda tak jak ona kiedyś. Zamilkł na chwilę. Więc to robię. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Ale wiedziałam jedno. Zaczynałam ufać. Nie od razu uwierzyłam, że to wszystko jest prawdziwe. Każdego ranka budziłam się z wrażeniem, że zaraz ktoś otworzy drzwi i powie: koniec, dość tej łaski. Ale to się nie działo. Codziennie budziłam się z Michaśkiem w ciepłym pokoju, z czystym ubraniem, z cichą obecnością Adama, który nie zadawał zbędnych pytań. Nie był wybawcą z bajki. Był człowiekiem, który po prostu widział. Czwartego dnia zabrał mnie do urzędu dzielnicy Śródmieście, gdzie rozpoczęliśmy procedury uzyskania pomocy społecznej. Po raz pierwszy od dawna ktoś mówił w moim imieniu. Nie miałam jeszcze meldunku, ale Adam złożył pismo jako mój tymczasowy opiekun prawny. Urzędniczka spojrzała na mnie chłodno, jakby zastanawiała się, co taka dziewczyna robi z taką osobą jak on. I naprawdę nie jest pan z nią spokrewniony? Zapytała z wyraźną ironią. Adam spojrzał jej prosto w oczy. Nie jestem, ale nie trzeba być krewnym, żeby zobaczyć człowieka w potrzebie. Zamilkła. Wypełniła formularze. Kiedy wyszliśmy na zewnątrz, zaciągnęłam kaptur głęboko na czoło. Nie chodziło o śnieg. Chodziło o wstyd. Czułam go w sobie jak ciężki kamień, który wisiał u szyi. Mimo że nie robiłam nic złego, cały czas miałam wrażenie, że ludzie oceniają mnie za to, kim byłam. Adam to zauważył. Wiem, co czujesz, powiedział, idąc obok. Ale uwierz mi, nie jesteś swoją przeszłością.
Jesteś tym, co z nią zrobisz teraz. Zaczął się nowy rytm. Codziennie przychodziłam do biura z Michałkiem i pomagałam przy archiwizacji dokumentów. Adam nie zmuszał mnie do niczego. Po prostu powiedział, że jeśli chcę odzyskać niezależność, muszę na nowo nauczyć się ufać sobie. Pewnego popołudnia, kiedy karmiłam synka w pokoju socjalnym, przyszła do mnie jego asystentka, Marta. Starsza kobieta, może po pięćdziesiątce, z ostrym spojrzeniem, które nie tolerowało bzdur. Adam mówi, że jesteś bystra. Chcesz się czegoś nauczyć? Skinęłam głową. Dobrze, siadaj przy moim biurku. Pokażę ci system. Nie będę cię głaskać po głowie, rozumiesz? Ale jeśli dasz radę, znajdę ci miejsce. Od tamtej pory uczyłam się każdego dnia. Excel, system C R M, tworzenie ofert, umawianie spotkań. Byłam jak gąbka, chłonęłam wszystko, nawet jeśli czasem ręce mi się trzęsły ze stresu. Marta nie była miła, ale była sprawiedliwa, a ja potrzebowałam kogoś, kto we mnie wierzy, nawet jeśli nie mówi tego wprost. Tydzień później Adam zaprosił mnie na rozmowę. Mam znajomą, która prowadzi fundację dla samotnych matek. Mogliby ci pomóc z mieszkaniem. To nie będzie pałac, ale własne miejsce. Chciałaby cię poznać. Serce mi zabiło. Mieszkanie. Moje. Sama myśl wydawała się nierealna. Spotkanie odbyło się dziewiątego stycznia o godzinie siedemnastej w małym biurze, niedaleko ronda O N Z. Kobieta miała na imię Lidia. Ciepła, z wyraźnymi zmarszczkami od uśmiechu. Adam dużo o tobie mówił, powiedziała, ale chcę usłyszeć to od ciebie. Czego naprawdę chcesz? Odpowiedziałam bez zastanowienia. Chcę normalnie żyć, nie luksusowo, po prostu normalnie. Pracować, wychować syna. Wynająć mieszkanie, gdzie mogę zamknąć drzwi i nie bać się, że ktoś je wyważy. Chcę móc powiedzieć Michałkowi, że jestem z siebie dumna. Lidia spojrzała na mnie z uważnością, która nie oceniał, tylko słuchała. W porządku, zaczniemy od pokoju w naszym mieszkaniu interwencyjnym. Potem zobaczymy. Tego wieczoru, wracając z Adamem tramwajem, patrzyłam przez szybę na miasto. Warszawę, która kiedyś była dla mnie nieprzyjazna i zimna. Teraz zaczynałam widzieć ją inaczej, wciąż pełną wyzwań, ale z drobnymi punktami światła. Ludźmi, którzy nie odwracają wzroku. Dlaczego mi pomagasz? Zapytałam w końcu. Spojrzał na mnie, nie odrywając wzroku od ulicy. Bo ty mi pomogłaś. Nawet o tym nie wiedząc. Przypomniałaś mi, kim byłem, zanim to wszystko się zaczęło. I co się liczy naprawdę. Nie odpowiedziałam. Ale w tamtej chwili poczułam coś, co zapomniałam, że istnieje. Spokój. Minęły trzy miesiące. Trzy długie, trudne, ale najbardziej znaczące miesiące mojego życia. Nie było żadnych cudów. Żadnego wygrania losu, żadnych niespodziewanych pieniędzy.
Tylko małe, codzienne kroki, jedzenie, które mogłam kupić sama, wynagrodzenie, które wpływało na moje konto dziesiątego dnia każdego miesiąca, klucz do pokoju, który nosiłam w kieszeni, wiedząc, że mogę zamknąć drzwi i być bezpieczna. Pokój w mieszkaniu fundacyjnym nie był duży. Jedno łóżko, mały stolik, wspólna kuchnia z innymi matkami. Ale był mój. Po raz pierwszy mogłam złożyć ubrania na własnej półce, postawić zdjęcie Michałka na szafce, zagotować wodę na herbatę, kiedy tylko miałam ochotę. Zaczęłam od podstaw. Marta wzięła mnie pod swoje skrzydła i po dwóch miesiącach Adam zaproponował mi pół etatu w firmie. Pomagałam przy organizacji szkoleń, przygotowywałam grafiki, odpowiadałam na e-maile. Nikt mnie nie traktował z góry. Z czasem zapamiętano moje imię. Zaczęto się uśmiechać, pytać, jak się czuję. Znowu czułam, że istnieję. Ale nie wszystko było łatwe. Czasem w nocy Michał płakał bez powodu, a ja siedziałam przy jego łóżeczku, zmartwiona i bezradna. Czasem przychodziła fala niepewności, co jeśli wszystko się zawali? Co jeśli to tylko chwilowe? Co jeśli Adam zniknie tak, jak wszyscy inni? Pewnego popołudnia, na początku kwietnia, usiedliśmy z Adamem na ławce przed biurem. Słońce świeciło delikatnie, a ludzie na ulicach zrzucili zimowe płaszcze. Michał spał w wózku, a ja piłam kawę z plastikowego kubka. Myślałaś kiedyś, żeby wrócić do rodziców? Zapytał nagle. Spojrzałam na niego długo. Tak, ale nie jestem pewna, czy to byłoby dobre. Nie dla mnie, nie dla Michała. W ich oczach nadal jestem porażką. Może. Ale czasami ludzie potrzebują czasu, żeby zrozumieć. Westchnęłam. Chciałabym, żeby kiedyś mój syn był dumny ze mnie. Żeby wiedział, że nie poddałam się. Już może być. Te słowa we mnie zostały. Powtarzałam je sobie, kiedy było ciężko. osiemnastego kwietnia dostałam propozycję stałej pracy. Na pełen etat. Z umową. Z ubezpieczeniem. Z wszystkimi dorosłymi rzeczami, które kiedyś wydawały się poza moim zasięgiem. Płakałam, gdy podpisywałam dokumenty. Marta objęła mnie ramieniem, zaskakując mnie kompletnie. To dopiero początek, dziewczyno, powiedziała. Ale już nie jesteś sama. Adam nigdy nie przekroczył żadnej granicy. Nigdy nie próbował być kimś więcej niż kim był. Człowiekiem, który podał mi rękę. Ale z czasem, między słowami i spojrzeniami, pojawiło się coś, co nie trzeba było nazywać. Zaufanie, szacunek. Może coś więcej, ale nie spieszyliśmy się. Oboje wiedzieliśmy, że prawdziwa bliskość zaczyna się tam, gdzie kończy się potrzeba udawania.
Dziś mija dokładnie sto dni, odkąd otworzył przede mną te drzwi i powiedział: wróć do domu. I dziś wiem, że dom nie zawsze oznacza cztery ściany i dach. Czasem to jedno zdanie wypowiedziane we właściwym momencie. Jedna decyzja, żeby nie odwrócić wzroku. Nie jestem już tą samą dziewczyną, która stała pod ścianą, trzymając dziecko w ramionach i czekając, aż świat mnie zignoruje po raz kolejny. Teraz ja patrzę na innych. I kiedy widzę kogoś zagubionego, zmarzniętego, zmęczonego życiem, myślę o Adamie. I jeśli tylko mogę, podchodzę i pytam, jak masz na imię. Bo wiem, jak wiele może się zacząć od prostych słów.